W naszej ofercie mamy kursy języka angielskiego dla dzieci, młodzieży i dorosłych. U nas również zdasz egzamin międzynarodowy Cambridge i egzamin PTE General. W Fabryce Języka wierzymy, że nauka jest skuteczna tylko wtedy, gdy odbywa się w przyjaznej atmosferze. Na kursach dla najmłodszych korzystamy z licencjonowanych metod takich jak Teddy Eddy i Savvy Ed. Metody te są gwarancją sukcesu językowego dzieci.
Teddy Eddy to ambitna i niebanalna metoda nauczania języka angielskiego, dzięki której dzieci przyswajają ogrom materiału, świetnie się przy tym bawiąc. Zajęcia są dynamiczne i przepełnione dziecięcym humorem, co sprawia, że nasi mali uczniowie są zaangażowani do ostatniej minuty.
Metoda Savvy Ed jest kontynuacją metody Teddy Eddy. Zajęcia są przepełnione pracą w parach i komunikacją. Dzięki temu kursowi dziecko zdaje swój pierwszy egzamin Cambridge w wieku 8 lat.
Na naszych lekcjach nie ma miejsca na nudę. Na zajęciach wykorzystujemy koncepcję dynamiki, korzystając z mat Dynamic Education, dzięki którym dzieci uczą się komunikacji w ruchu. Naszym celem jest zapewnienie naszym słuchaczom ambitnej i niebanalnej ścieżki językowej, która doprowadzi naszych uczniów od przedszkola aż do międzynarodowych egzaminów językowych.